Hej czołem, dzisiaj temat związany z problemami ukraińskiej armii. Wiemy już, że prezydent Zełenski przedstawił czteropunktowy tajny plan, jak wygrać tę wojnę i zmusić Putina do odwrotu. O tym mówiłem i to jest czteropunktowy plan. Przypominam, day, day, day i day, czyli day amunicji, day pieniędzy, day sprzętu i day gwarancji bezpieczeństwa, czyli żołnierzy na przykład. Ale nie o tym, o tym już mówiłem. Chodzi o to, że uzbrojenia Ukraińcy tak naprawdę mają dosyć, a jednym z problemów, na który zwracają uwagę nawet sami ukraińscy dowódcy, jest to, jaka jest jakość żołnierza w ukraińskiej armii. I o tym sobie powiemy, o tym, że nowi rekruci już po kilku dniach zostają, jak to się ładnie mówi, wyłączeni z walki. Dlaczego tak się dzieje, o tym powiemy. Powiemy też o możliwościach mobilizacyjnych Ukrainy. O tym same media mówią, jakie są możliwości. I zesparujemy sobie te możliwości mobilizacyjne z oficjalnymi stratami ukraińskimi. No coś tutaj się nie zgadza, od razu powiem. I powiemy sobie również o tym, jaka jest średnia wieku ukraińskiego żołnierza, co jest bardzo ciekawe i co można stwierdzić, co można podsumować w jednym zdaniu, czyli starzy walczą, a młodzi w Europie się bawią. Porównamy sobie to wszystko, te problemy ukraińskiej armii do możliwości Polski, ponieważ te problemy Polski no, są bardzo podobne by były, gdybyśmy rzeczywiście mieli wejść w konflikt z kimkolwiek, z Rosją, tak, załóżmy. Mam wrażenie, że Ministerstwo Obrony Narodowej, nie Edukacji Narodowej, Ministerstwo Obrony Narodowej oczywiście nie wyciąga wniosków z tej wojny. Także sobie porównamy to wszystko, ale również będę chwalił armię, bo są zmiany. Są zmiany na szczęście. Także uwaga, dzisiaj będę chwalił ministra Obrony Narodowej Kosiniaka-Kamysza. Armia gdzieś tam idzie w dobrym kierunku. Także jest jakieś tam światełko w tunelu. Ta decyzja, która gdzieś tam została podjęta, o której się dowiedziałem, no jest dobra. I o tym sobie właśnie powiemy. Ale zanim przejdziemy do szczegółów, to poproszę Was o kciuk w górę, żeby nakarmić algorytmy. Oczywiście również komentarz taktyczny, subskrypcję, udostępnienie. Minutka przerwy na reklamę i wracamy.
Wspólnie z partnerem kanału, serwisem Prawo do Broni, mamy dla Was ciekawą propozycję. Oferta skierowana jest do wszystkich legalnych posiadaczy broni palnej, zarówno służbowej, jak i prywatnej. Czyli jeżeli jesteś pracownikiem służb mundurowych, albo myśliwym, tak jak ja, albo po prostu masz pozwolenie na broń prywatną, no to powinieneś rozważyć zakup pakietu ochrony prawnej od incydentów związanych z bronią palną. Serwis Prawo do Broni oferuje usługę organizacji nielimitowanej i bezpłatnej pomocy prawnej dla legalnych posiadaczy i użytkowników broni palnej w przypadku postawienia zarzutów związanych z bronią lub zatrzymaniem. Czyli na przykład użycie broni na granicy lub wypadek na służbie. Pomoc dotyczy broni palnej, prywatnej i służbowej z wyłączeniem broni czarnoprochowej. Co jeszcze jest ważne, masz zapewnioną pomoc w każdej instancji sądowej. Nielimitowana pomoc to tylko 10 zł miesięcznie. Ja swój pakiet już mam, a Ty masz możliwość wygodnego zapisu poprzez stronę prawodobroni.org. Oczywiście link macie w pierwszej linii opisu pod filmem. Mamy już 2,5 roku wojny na Ukrainie i trzeba sobie zdać sprawę z tego, że no, ci żołnierze zawodowi, którzy poszli do walki w pierwszych dniach, w pierwszym roku, no niestety albo, no, ładnie mówiąc, zostali wyłączeni z walki poprzez to, że albo niestety odeszli w zaświaty, albo po prostu no, nie są w stanie poprzez różne urazy i rany dalej brać udziału w walkach. I w związku z tym no, do walki już od dłuższego czasu weszli poborowi, weszli żołnierze, którzy zostali na siłę zaciągnięci do tej armii, ponieważ łapanka to też nie jest nic nowego, też o tym się mówiło w mediach, także to wiemy. To również gdzieś tam, nie daj Boże, gdyby Polskę spotkało, to też by było. Także to nie ma co mówić, że nie, również na siłę by wcielać. Zresztą teraz na siłę się wciela żołnierzy na obowiązkowe, przymusowe szkolenia żołnierzy rezerwy, także to nie jest nic nowego, że na przymus się bierze do wojska. I tak by było. No część na pewno tych szeregowych, zawodowych ukraińskich dostała gdzieś awanse, teraz być może są dowódcami, gdzieś tam w wyższych szczeblach, gdzieś może w sztabach. No a walczy mięso armatnie, które jest słabo przygotowane do tego. Niektórzy są słabo przygotowani, a niektórzy po prostu nie chcą walczyć. Niektórzy psychicznie nie dają rady, fizycznie i tak dalej, i tak dalej. Zwłaszcza biorąc pod uwagę to, jaka jest średnia wieku ukraińskiego żołnierza walczącego w tej wojnie. O tym sobie powiemy dalej, ale może na początek To, co potwierdzają dowódcy ukraińscy, czyli jak to wygląda, jeżeli chodzi o nowych rekrutów. Tutaj źródło do rzeczy.pl. Całość artykułu znajdziecie w opisie pod filmem w źródłach. Według Financial Times najbardziej cierpi piechota ukraińska. Oczywiście, że piechota, ponieważ piechota walczy na tej pierwszej linii frontu, w tych okopach i jest ich najwięcej. No piechoty zawsze jest, musi być najwięcej tych wojsk zmechanizowanych, zmotoryzowanych, pancernych, tych walczących, no to musi być więcej niż tych zabezpieczających, prawda? Chociaż dobrze by było, żeby tej artylerii jeszcze dużo było, ale spoko. Niektórzy żołnierze po prostu opuszczają swoje pozycje, pozwalając wrogowi na zdobycie większego terytorium. Wielu dowódców w obwodzie donieckim stwierdziło, że rekrutom brakowało podstawowych umiejętności bojowych i motywacji. Szacują oni, że od 50 do 70% nowych żołnierzy piechoty zostaje zabitych lub rannych w ciągu kilku dni od rozpoczęcia służby na froncie. I to, <laughs> zobaczcie, sami ukraińscy dowódcy to stwierdzają, którzy bronią Ukrainę w obwodzie donieckim, czyli w tym obwodzie, gdzie są w tej chwili najbardziej intensywne walki, tam gdzie Rusek najbardziej chce uderzać i zdobyć właśnie Pokrowsk między innymi. Także tutaj 50-70. Brak motywacji, brak umiejętności bojowej, brak podstawowych umiejętności. No brak motywacji, jak zostali na siłę wciągnięci, no to niestety. Także czas tę wojnę zakończyć, już czas kończyć, no ale, no i wszystko do tego zmierza, ale ten czas zakończenia tej wojny to może potrwać nawet, kurczę, podejrzewam, że nawet rok jeszcze. Na pewno nie w tym roku, na pewno nie w tym roku. Kiedy nowi ludzie zajmą pozycję, wielu z nich ucieka po pierwszym wybuchu pocisku, powiedział zastępca dowódcy 72. Brygady Zmechanizowanej Ukrainy, która walczy w pobliżu miasta Wuhłedar. Wuhłedar tam chyba Rusy zrzucili jakieś tam bomby zapalające. Nie jestem pewien, czy akurat tam. Dobra. Także ucieka. Niesamowite, nie? Że żołnierze po zajęciu pozycji uciekają. Czyli dezercja, tak? No ale co im się dziwić? No przecież wiedzą, co ich spotka. I teraz tak, możliwości mobilizacyjne Ukrainy. Media podają, że Ukraina jest w stanie mobilizować miesięcznie 30 tysięcy żołnierzy. No ale coś tutaj się nie zgadza. 30 tysięcy żołnierzy, czyli w skali roku razy 12 to by było 360 tysięcy żołnierzy w skali roku Ukraina mogłaby mobilizować. No obniżyli ten wiek mobilizacji do wojska do 20 chyba 6 lat, czyli młodzi mężczyźni od 18 do 26 są bezpieczni. I coś tu się nie zgadza, bo w skali roku 360 tysięcy żołnierzy by było powołanych, czyli by mieli więcej powołań niż strat, czyli teoretycznie nie potrzebowaliby pomocy w siły ludzkiej, że tak powiem ładnie, po wojskowemu. Źródła ukraińskie twierdzą, patrzcie, źródła ukraińskie twierdzą, bo to jest ciekawe, że zginęło od początku wojny około 50 tysięcy żołnierzy, a miesięcznie powołują 30 tysięcy żołnierzy. No to wiadomo, że to są bzdury. Gadają nam bzdury w tych mediach, media powielają bzdury, które gdzieś tam propaganda ukraińska sieje. No nic dziwnego, że sieją propagandę, ponieważ ta propaganda dociera też do zwykłych żołnierzy rosyjskich. I tak samo Rosja też sieje propagandę, że tak, u nas nikt nie zginął, nie? Nikt nie zginął, tam 5 zginęło może od początku wojny, nie? Oczywiście przesadzam, ale te dane odnośnie 50 tysięcy żołnierzy, którzy zginęli od początku wojny, to są znacząco zaniżone. Zwłaszcza że Ukraińcy twierdzą, że z kolei po stronie rosyjskiej zostało wyłączonych z walki, właśnie nie wiem, czy to są dane odnośnie wyłączonych z walki, czy zabitych. 500 000 rosyjskich żołnierzy. Amerykanie szacują, że te dane ukraińskie są dwa razy mniejsze niż rzeczywiste, czyli wychodziłoby, że około 100 ukraińskich żołnierzy zginęło. No, myślę, że jeżeli strzelę i powiem, że zarówno po stronie ukraińskiej, jak i po stronie rosyjskiej śmierć poniosło 250 tysięcy, czyli po jednej 250 tysięcy i po drugiej 250 tysięcy, to będę najbliżej prawdy. Także tutaj te 30 tysięcy żołnierzy, które są mobilizowane miesięcznie, szczerze wątpię. No ale to wiadomo, propaganda musi być, bo propaganda dochodzi nie tylko do Europy, do naszych uszu, gdzie my powinniśmy też być uczuleni na to, co mówią Ukraińcy, to jest bzdura, ale ta propaganda też dochodzi do uszu rosyjskich żołnierzy, żeby się bali, bo my mobilizujemy 30 tysięcy, mamy 1000 F-16, zniszczyliśmy 500 000 Rosjan, wybiliśmy już i nie wiadomo ile sprzętu. Także to wszystko to są oczywiście bzdury, które też mają przekonać z kolei ludzi w Europie, że warto wspierać Ukrainę, bo odnoszą znaczące sukcesy. No jak te sukcesy właśnie się mają do tego, że z jednej strony tylu powołują, takie wielkie sukcesy, a z drugiej strony sami dowódcy mówią o tym, o jakości tych żołnierzy, że boją się, że uciekają, że nie mają motywacji, nie mają umiejętności, zdolności bojowych, nie są wyszkoleni i tak dalej, i tak dalej. Ale cytując dalej do rzeczy, Od maja Ukraina mobilizuje miesięcznie 30 tysięcy żołnierzy. Jednak dowódcy na linii frontu i analitycy wojskowi ostrzegają, że tym ludziom brakuje motywacji. Są nieprzygotowani psychicznie i fizycznie. W rezultacie umierają w zastraszającym tempie. Zdaniem dowódcy, którego, czyli to jest mięso armatnie, to jest tak nieprzygotowane mięso armatnie, idąc na przykład Polski. Też tworzymy mięso armatnie i chciałbym, żeby od tego odejść. Te miesięczne szkolenia kończące się przysięgą, to jest tworzenie mięsa armatniego, dobrowolna zasadnicza służba wojskowa pod kryptonimem szkolenie wakacyjne czy wojsko w wakacje, jak oni to nazwali, już nie pamiętam, ale no, że na miesiąc można było iść, no i kończyło się to przysięgą, wielu nie poszło na szkolenie specjalistyczne, no ale już są przeszkoleni, już są po przysiędze, już są mięsem armatnim. Mało zmotywowanym, mało wyszkolonym, no tak jak ci ukraińscy żołnierze. Tylko na szczęście u nas nie ma wojny, obyśmy do tego nie dopuścili, bo niestety tacy żołnierze po miesięcznym szkoleniu po prostu będą umierać na linii frontu. Zdaniem dowódcy, którego oddział broni pozycji wokół Kurachowa, niektórzy umarli, bo za bardzo bali się strzelać do wroga, a potem to oni wyszli w workach na zwłoki lub ciężko ranni. Niektórzy wracają tak wyczerpani, że wymagają opieki psychiatrycznej. Niektórzy po prostu nie chcą strzelać, boją się strzelać, no nie są psychicznie <coughs> do tego przygotowani, nie chcą być żołnierzami, no ale są zmuszani i dlatego umierają. Także o tym, że starzy walczą, a młodzi się bawią, bo okazuje się, że średnia wieku w ukraińskiej armii to ponad 40 lat. A to, co widzimy na polskich ulicach miast, na europejskich ulicach miast, to wychodzi na to, że młodzi Ukraińcy rozbijają się drogimi furami, a starzy się bawią. No i jak... Ja nie wiem, jak ma mieć motywację do obrony ojczyzny taki 40-paroletni Ukrainiec, wiedząc, że jego rodak, dwudziestoparoletni, 20 lat młodszy od niego, który mógł być jego synem, bawi się w Europie. No, wydaje mi się, że to powinno być odwrotnie, że ten dwudziestoparo do 30 lat powinien walczyć, a ten 45-letni żołnierz powinien gdzieś tam być w odwodzie. No ale wszystko się pozmieniało. Nawet szef sztabu generalnego, generał Kukuła, mówił, że no tutaj skupiamy się, znaczy nie będzie to cytat, tylko to, co miał na myśli, że trzeba chronić, jak on powiedział, no, kryształki, czy jak, że młodych trzeba generalnie chronić, a starzy niech walczą. No takie dziwne dosyć podejście, zwłaszcza że no, największą zdolność bojową to się ma w wieku przed 30, a ta zdolność bojowa, umiejętność fizyczna, kondycja oczywiście maleje już po 30.
To nie jest reguła, nie u wszystkich, no ale statystyki tak pokazują, że do 30 lat człowiek ma największą możliwość tutaj zdolności bojowe, żeby tam działać na rzecz armii, tak? No, cytujemy dalej do rzeczy.pl. Średnia wieku w ukraińskiej armii wynosi 45 lat. Zastępca dowódcy 72. Brygady powiedział, że z około 30 żołnierzy piechoty w oddziale połowa była po 40, tylko 5 poniżej 30 roku życia, a pozostali powyżej 50 roku życia. Piechota musi biegać szybko i być wystarczająco silna, aby nosić ciężką broń, co jest trudne do zrobienia, gdy jest się starym. Ponadto armią ukraińską dowodzą oficerowie i generałowie, którzy rozpoczynali karierę w czasach sowieckich i nigdy nie brali udziału w działaniach wojennych. Czyli ci 45-50-letni mogą generalnie brać udział gdzieś tam w wojnie, ale nie w piechocie, nie w pododdziałach piechoty, tylko w pododdziałach zabezpieczenia, logistyka i tak dalej. Także porównajmy sobie to do możliwości bojowych Polski, bo kogo wzywają obecnie na obowiązkowe ćwiczenia żołnierzy rezerwy? Oczywiście ludzi, którzy mają 30 plus, 40 plus, 50 plus, a WCR-y, czyli Wojskowe Centra Rekrutacji, oficjalnie podają, że zgodnie z ustawą o obronie ojczyzny można wzywać szeregowych do 60 roku życia, a podoficerów i oficerów do 63 roku życia. Czyli tak to wygląda. Kto będzie bronił Polski w takim razie? Ci 40, 50, 60-latkowie? A może pójść po rozum do głowy i skoro skusiliście już młodych ludzi bardzo często na wakacje z wojskiem, czy jak to tam się nazywało, i zrobiliście im miesięczne szkolenie w ramach dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej zakończone przysięgą, to może ich teraz szkolcie obowiązkowo w ramach ćwiczeń żołnierzy rezerwy. Powołujcie tych młodych, co chcieli teraz iść do wojska. Tylko wy im tego nie powiedzieliście. Szkoda. Szkoda, że ich tego nie uświadamialiście ich. Bo ja uświadamiałem. <clears throat> Mówiłem, zanim zaczął się ten program, mówiłem, zastanówcie się, bo zostaniecie mięsem armatnim po tym miesiącu. Później dostaniecie przydział mobilizacyjny do konkretnej jednostki wojskowej i wojsko będzie was mogło wziąć pod przymusem na obowiązkowe ćwiczenia wojskowe, bo jak nie pójdziecie, to areszt albo grzywna.
No to dlaczego nie bierzecie tych młodych, którzy poszli dobrowolnie, sami chcieli, a bierzecie tych starych, którzy swoją służbę pełnili załóżmy 20 lat temu, którzy mają to już za sobą daleko i by chcieli być dziadkami, ojcami, prowadzić firmy. Bierzcie młodych, sami chcieli. Ja ostrzegałem, dlatego ja ostrzegałem, jesteście usprawiedliwieni. <laughs> Znaczy nie, żartuję, nie jesteście usprawiedliwieni, bo nie mówiliście o tym. To ja o tym mówiłem. Także druga sprawa, jak wyglądają szkolenia żołnierzy rezerwy? No to tutaj też jest fikcja. Ukraińcy mają rezerwistów niewyszkolonych. Idą na front niewyszkoleni żołnierze, którzy nie potrafią trzymać bardzo często nawet broni. A u nas szkolenia żołnierzy rezerwy to też niestety w wielu wypadkach jest fikcja. Ta fikcja nie jest oczywiście regułą, nie we wszystkich jednostkach tak to wygląda, że szkolenie żołnierzy rezerwy jest to sztuka dla sztuki i strata czasu, no ale bardzo często tak to wygląda. Dalej, jak wygląda szkolenie dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej? To, co powiedziałem, szkolenie podstawowe i nikt się nie skupia na szkoleniu specjalistycznym, ale to się, zaraz do tego dojdziemy, bo to się powoli zmienia. Tworzyliście mięso armatnie, także nie idźmy w ilość, może warto iść w jakość. Żeby ten żołnierz dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej w jakiś sposób zmusić ich do tego, żeby przeszli cały cykl roczny szkolenia, a nie tylko miesięczne szkolenie <coughs> zakończone przysięgą. Także duża i słaba armia to duże straty w ludziach, niestety. Może jest mniejsza armia, ale żeby te rezerwy były... Bo my też nie mamy takich możliwości, żeby tak jak teraz sobie armia wymyśliła 200 tysięcy żołnierzy rezerwy przeszkolić. No nie, no dupa. <clears throat> Przeszkolmy może 10 tysięcy, ale żeby też to szkolenie miało ręce i nogi, a nie sztuka dla sztuki. Zameldujemy Kosiniakowi, że tak przeszkoliliśmy 200 tysięcy. No nie, nie przeszkolicie 200 tysięcy. 200 tysięcy to będziecie mieli na papierze napisane, że przeszkolenie było. A żołnierze później będą znowu do mnie pisać, że Piotrek, fajnie było, nic nie robiliśmy, odpoczęliśmy, 2 tygodnie leżenia na wozach. A konspekty były napisane, podpisane, realizacja w planie szkolenia była, tak zrealizowano, tak ćwiczyli. Tak ćwiczyli, że sprężyny są poprostowane w łóżkach, nie? Na wozach. Ale dobra, miałem chwalić Kosiniaka-Kamysza, więc pochwalę. Armia idzie w dobrym kierunku i te Tak jak powiedziałem, te miesięczne szkolenia mięsa armatniego, bo inaczej tego nie można nazwać, chyba się zakończy. I teraz MON chce się skupiać na tym, żeby dobrowolna zasadnicza służba wojskowa rzeczywiście była szkolona również ze szkoleniem specjalistycznym. Tylko póki to jest dobrowolne, no to ci żołnierze w każdej chwili mogą zrezygnować. Aczkolwiek dobrym posunięciem jest to, że na dostanie się do wojska zawodowego będą mieli możliwość tylko ci żołnierze, którzy przejdą cały cykl szkolenia w ramach dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, czyli uwaga, miesiąc szkolenia podstawowego i do 11 miesięcy szkolenia specjalistycznego w zależności od specjalizacji, dlatego jest do 11. Niektóre specjalizacje wiadomo, 8 miesięcy, 9, 10, 11. <coughs> Także uwaga, chętni na żołnierzy zawodowych, musicie liczyć się z tym, że już samo szkolenie podstawowe nie wystarczy i bardzo dobrze, w końcu być może ci dowódcy dostaną przynajmniej żołnierzy wyszkolonych w jakimś tam stopniu, przynajmniej rok czasu w ramach dobrowolnej i przyjdzie taki żołnierz, który przynajmniej coś tam nie robi wielkich oczu na wszystko. Także to jest dobre, dobre posunięcie. MON poszedł po rozum do głowy widocznie. Mam nadzieję, że gdzieś tam słucha rad Nawala, Pawła Mateńczuka, który gdzieś tam współpracuje z MON-em i bardzo się cieszę, bo takich ludzi, którzy się znają i mogą służyć radą, potrzeba tam w armii, bo tam mało kto jarzy, o co chodzi w ogóle. <clears throat> Ale ja bym poszedł o krok dalej i tutaj takie moje pomysły, bo tak, dużo płacimy tym żołnierzom, którzy praktycznie nie mają żadnego, mogą nie mieć żadnego wykształcenia, bo żeby iść do dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, to wystarczy tylko podstawówka skończona, nie trzeba nawet średniej szkoły mieć skończonej. I od razu jest pensja, uposażenie w wysokości prawie 6000 złotych. I oczywiście zakwaterowanie, wyżywienie, także no, pod względem tutaj finansowym dla takiego młodego człowieka to jest super. Dlatego wydaje mi się, że powinno to być tak zrobione, że to powinien być kontrakt na 12 miesięcy i ten żołnierz podpisuje kontrakt. Nie to, że tak dobrowolnie przychodzę, ale zobowiązuję się skończyć te 12 miesięcy. A my się zobowiązujemy cię żywić, dawać ci mieszkanie, zakwaterowanie, znaczy nie mieszkanie, tylko zakwaterowanie na jednostce, wyżywienie i te 6000 złotych miesięcznie. A i wtedy będziemy mieli żołnierzy po specjalistycznym szkoleniu, a nie, że on w każdej chwili powie, a mi się jednak nie chce. No to nie tędy droga. Skupić się właśnie, dlatego mówię, może mniejsza i wyszkolona armia, może, ale no niech ten żołnierz też wie, za co dostaje pieniądze. Także kontrakt na 12 miesięcy.
Oczywiście z tych miesięcznych szkoleń podstawowych też nie ma co rezygnować. Bo teraz tak, jeżeli ktoś przejdzie pełne szkolenie w ramach dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, może zostać żołnierzem zawodowym lub iść do pasywnej rezerwy i odbywać cykliczne szkolenia w ramach szkolenia żołnierzy rezerwy i wtedy podtrzymuje tak zwaną zdolność bojową swoją i swoje umiejętności cały czas sobie przypomina albo rozwija. Ale też nie ma co rezygnować z tych miesięcznych szkoleń, tylko w ramach miesięcznego szkolenia, tak? No to ta pensja to nie powinna być dla gościa od razu te 6000. Chcesz przyjść na miesiąc, zaznajomić się z wojskiem tylko? No to dobra, kontrakt na miesiąc. No ale już nie 6000, tylko załóżmy 3 albo 4. <clears throat> I do tego oczywiście zakwaterowanie, wyżywienie. I po tym miesiącu do pasywnej rezerwy i też cykliczne szkolenie w ramach obowiązkowych ćwiczeń żołnierzy rezerwy pasywnej. Tylko też trzeba było to podzielić, że inne szkolenia powinny być dla żołnierzy po miesięcznym szkoleniu podstawowym, a inne dla żołnierzy po rocznym szkoleniu specjalistycznym. A nie wszystko jest na jedno kopyto, pomieszanie z poplątaniem. Cyrki są takie odwalane, że wzywa się ludzi na 2 dni na szkolenie weekendowe. W sobotę jest wydawany mundur, a w niedzielę jest przysięga na auli jakiejś albo w sali kinowej i do domu. I mamy żołnierza. I statystyki się zgadzają. I pajacujemy. No nie tą drogą. No PiS robił sztukę dla sztuki. Na siłę chciał powiększać armię. Tak, powiększajmy armię, ale tego nie da się zrobić na sztukę. Nie można co z tego, że będziemy mieli 200-300 tysięcy armii, jakby będzie to sztuka. Powolutku. Możemy mieć albo mięso armatnie, albo żołnierzy gdzieś tam chociaż troszkę to zrobić lepiej. To też wiadomo, że to nie będzie super jedwabiście, ale na pewno w ten sposób to będzie lepiej niż wzywać ludzi na dwudniowe osoby, które nigdy nie były w wojsku, na siłę wcielać do armii, na szkolenie żołnierzy rezerwy i robić z nich po 2 dniach żołnierzy po przysiędze wojskowej. No to jest kpina po prostu. Chcą? Dobrze. Jest bardzo dużo chętnych na dobrowolną. No to dać im wybór. Albo miesiąc, albo rok. I podpisać kontrakt. Jeżeli nie wytrzymujesz, zwracasz pieniądze. Do widzenia, won. Masz zakwaterowanie, masz wyżywienie. Kasę dostaniesz na koniec na przykład. No jest opcja do rozważenia. Jest dużo pomysłów. A nie żeby sobie chłoptasie, pizdusie w rurkach przychodziły, podłubią w nosie, bo myśleli, że będzie lekko, a tu niestety trzeba zapieprzać.
No tak, jest program szkolenia. Jest zaprawa rano, trzeba wstać. Trzeba łóżko pościelić. Trzeba się regulaminu nauczyć. Stopni wojskowych. A niektórzy idioci nawet się stopni wojskowych nie potrafią nauczyć. No to co to za wojsko? Gonić takie towarzystwo. No, tak mi się wydaje, że jest bardzo dużo pomysłów. Dlatego no, jeden z tych pomysłów gdzieś tam jest realizowany, że żołnierzem zawodowym można zostać dopiero po ukończeniu dobrowolnej w ramach szkolenia specjalistycznego, a nie tak jak zapisu. Po przysiędze od razu kontrakt na zawodowego. No co to ma być? Co to za jakość wojska? Pisowska jakość wojska, która oczywiście za rządów Platformy, Tuska <clears throat> i Kosiniaka to było kontynuowane. Na szczęście teraz się to zmienia. Także tutaj punkt dla ministra obrony narodowej. Obyśmy dalej szli w tym kierunku, żeby ta jakość armii, nie tylko sprzęt, ale jakość ludzi, żeby była zwiększana. Napiszcie, co o tym myślicie oczywiście w komentarzu. Dajcie, przypominam jeszcze raz, kciuka w górę, komentarz, subskrypcję, udostępnienie. Jeżeli macie ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem są różne opcje wsparcia. Wszystkim wspierającym, oglądającym serdecznie dziękuję. A na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki. Cześć i czołem.